Z takim świątecznym widokiem ja się mogę budzić codziennie. Siemanko, witam was w trzecim już dniu vlogmasu. Jest po prostu tak zaśnieżony świat za mną. Zaraz wam go pokażę, w sumie nie za mną, tylko przede mną. Całą noc padał śnieg i teraz dalej pruszy, więc po prostu atmosfera jest totalnie zimowa i totalnie świąteczna. Jest trzynasta, ja dzisiaj trochę pospałam przez to, że wczoraj montowałam chyba aż do drugiej albo do trzeciej, więc musiałam to delikatnie odespać. Teraz się już pomalowałam, ogarnęłam, to znaczy muszę się jeszcze przebrać i idziemy na spacer do lasu, na siłownię, na basen, na jedzonko. Dzisiaj będzie mega aktywny y, dzień, tylko w końcu muszę wyjść z tego pokoju, a coś <laughs> ciężko mi to idzie. Muszę się na pewno ciepło ubrać. Idę się dowiedzieć, czy mogę wyjść z Barbie na siłownię. Ja wiem, zaraz większość z was będzie y, się pytało: Jezu, jak to z psem na siłownię? Dlaczego z psem na siłownię? Barbie jest bardzo do mnie przywiązana, to jest nowe dla niej miejsce i nie chciałabym ją zostawiać sama w pokoju, więc jeżeli uda mi się z nią pójść na siłownię, to super, jeżeli nie, to będę się zastanawiała, co wtedy zrobić. E, może, nie wiem, ktoś się nią zaopiekuje. No zobaczymy, zobaczymy, e, jak to wtedy zorganizuję, ale bardzo chciałabym pójść z nią, bo jakby ona jest totalnie bezproblemowa. Ona pójdzie tam spać, ja widziałam już tą siłownię, ta siłownia jest mała, e, raczej tam nikogo na tej siłowni nie będzie, no chyba że wiecie, jak będzie dużo ludzi, to spoko, jakby wtedy z nią nie wejdę. Ale mam nadzieję, że byłabym tam sama, ona by sobie, wiecie, ze mną biegała na bieżni, jak takie bestie. Zobaczymy. Na razie się ubieram i lecimy na dwór i patrzcie, ile jest śniegu! No powiedzcie, czy to nie wygląda po prostu przepięknie? Ja naprawdę jestem zakochana w takim widoku i nie wiem, jak wam, wam to pokazać, ale ten śnieżek ciągle pruszy i to, że będzie jakieś pięćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów śniegu, to chyba jest prawda, bo tam już widać, że tego śniegu jest naprawdę ogromna ilość. Kupiłam sobie ostatnio ten sweter i chyba w sklepie jednak podobał mi się troszeczkę bardziej. Jakoś te rękawy coś... Coś nie tak, ale już tak zostaje i idę tak, mam pod spodem leginsy od razu w razie czego na siłowni i w ogóle, żeby mi było ciepło i tutaj taką bluzkę. Fajne jest to, że już teraz jest moda na ciepłe ubieranie się. Jak ja byłam w gimnazjum, to ciągle każdy, każda, wiecie, dziewczyna musiała mieć jak najkrótszy crop top, e, spódniczki w ogóle, a teraz każdy się tak ciepło ubiera, wygląda jak taki bałwan śnieżny, ale przynajmniej każdemu jest ciepło. A i moje buty, no ledwo co wchodzę pod tą górkę, bo serio jest mega ciężko. Ale tu za to jaka szczęśliwa królewna. Idziemy chyba zaraz na spacer tam do lasu. Tylko że ja się boję, że tam będą jakieś wilki. Teraz się coraz więcej mówi o tych wilkach w lasach, że wilki przychodzą wszędzie. A tu jest dosłownie las w górach. I to taki gęsty, gdzie jest pełno śniegu i one może wyczuwają, że tutaj można przyjść na przykład po jakieś jedzenie i mi zaatakują psa. Wejść.
Co ty tam wymyśliłaś? Dokładnie taka zima kojarzy mi się z moim dzieciństwem, serio. Wtedy zawsze właśnie było tyle śniegu w lasach. Ja razem z moim rodzeństwem chodziłam na sanki, zjeżdżałam z takich górek. Gdybym miała sanki, byłabym w stanie tu zjeżdżać. To był głupi pomysł. Mi to wpadło za koszulkę. Uwaga, to jest Barbie pierwszy raz na siłowni. Jak się z tym czujesz, mysia? Ile pod- weźmiesz ciężarów? Ale fajnie! Jezu, jak się piesek cieszy! Co za słodzina! Tak się prezentujemy razem na bieżni, jeszcze nie wiem, jak ją włączymy. Mega fajnie, bo jest taka oddzielona siłownia, tam jest e, basen o siedemnastej, włączają Bali, więc e, już ustaliłyśmy, że na basen idziemy o siedemnastej i Barbie po prostu wtedy pójdzie sobie na jakąś drzemkę. Teraz się tu, wiecie, wymęczę na treningu, no zaraz tutaj po prostu, to jest maszyna do robienia chyba klaty, nie wiem, ja się nie znam, ale tak mi się wydaje. Więc zaraz będzie pakować. Mam nadzieję, że podoba Wam się mój vlogmas. Mimo tego, że to jest dopiero trzeci dzień, to ja strasznie chciałabym, żebyście razem ze mną przez ten cały grudzień czuli tą atmosferę świąteczną. Ja nie będę Was oszukiwać. Święta to nie jest mój ulubiony czas. Ja uwielbiam czas przed świętami, ale sam moment Wigilii, pierwszego dnia świąt, drugiego dnia świąt, ja wiem, że w mojej głowie to jest bardzo nieprzepracowany temat, dlatego że ja co roku w te święta się stresowałam i w sumie dalej gdzieś tam stresuję, bo jednak w święta zazwyczaj uświadamiałam sobie, ile osób nie siedzi już ze mną przy stole. Chodzi po prostu o osoby, których już brakuje i w te święta zazwyczaj te myśli już tak w ogóle wchodziły mi do głowy, dlatego chciałabym potraktować vlogmas w tym roku jako taką trochę terapię, żeby bardzo się cieszyć z tych świąt i celebrować to tak na milion procent i żebyście po prostu byli przy tym ze mną. Może w końcu na nowo pokocham te święta i poczuję tę taką dziecięcą miłość do świąt, a nie strach, taką rozpacz, że nie ma ze mną kolejnych osób. Tego życzę też, też Wam i mam nadzieję, że dzięki temu mój vlogmas spędzicie w mega świątecznej i miłej atmosferze. Barbie myśli, że na siłowni to jest jakaś sala zabaw, bo ona po prostu zaczepia, żeby się z nią bawić, a nie wzięłam jej żadnej zabawki. Dasz radę podnieść jedyneczkę? Dawaj, raz, dwa, trzy, cztery. O nie, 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 to za ciężkie.
Potrzebuję chyba jakiś kurs przekonania się do siłowni, bo ja naprawdę nigdy chyba aż tak bardzo nie miałam <laughs> problemu z tym, żeby coś porobić na siłowni, bo się po prostu jakoś to nie podoba, że nie chcę się zmęczyć. Nie wiem dlaczego. Czy ja już mogę się nazwać pakerem? Nie wiem, co to jest kości, te, które są na zgi zginacze. Jak się nazywają te zginacze? Łokcie, o! Jakby łokcie miał być spróbować. To ma być tak wysoko? <laughs> Jak ja mam się tu od tego odbić? I co teraz? No, pomóż mi! Tak się zasiedziałam, naoglądałam się teraz tych vlogmasów, ale lecimy szybko na basen, przebierałam się, chociaż nie chcę mi się wychodzić na zimno, ale oby ta woda nie była aż tak zimna, jak tam mówili. Chciałam iść na basen i zostawiłam kamerkę Barbie i chyba nici z tego basenu. O, widzicie, co ona wyprawia? I tak już od piętnastu minut. Czy ty musiałaś tyle krzyczeć? Czy ty musiałaś tyle krzyczeć, dziecko? Barbie jeden, Marbie zero. Ciekawe, czy nas nie wyrzucą Barbie z tego basenu. Biegłam dosłownie na dziesięć minut na basen, żeby spróbować tej bali, bo ja nigdy na czymś takim nie byłam i wracam do Barbie, bo no jest ciężko. No nie jest najprzyjemniejsza ta woda ogólnie. Stresuję się tym, że muszę wejść na to zimno, ale dobra. Po to tu przyszłam i po to Barbie cierpi sama, właśnie że spróbowała tego. O my God, jak to pięknie wygląda. Że ja się boję, ja się boję się rozebrać. Mega ładnie. Raz, dwa, trzy. O, obym nie była chora. Wcale nie jest ciepła woda ogólnie. Podasz mi? No please! Ja się nie wynurzę. Ej, tego nie przemyślałam. Na trzy. Raz, dwa, trzy. No to też nie wpadłam. Trzy, trzy. O, zimno. Akcja dziesięć na dziesięć za widoki, dwa na dziesięć za zimno. Jakie są uroki posiadania psa? Spędziłam na basenie serio jakieś piętnaście minut maksymalnie, no ale niestety tak czasem bywa. Za to pooglądam sobie jeszcze w domu vlogmasy, bo mam stolik zarezerwowany w restauracji dopiero na dwudziestą trzydzieści, więc teraz mam spokojnie czas dalej na odpoczynek. E, no i przynajmniej się nie przeziębię. Trzeba wyciągać plusy. Ale się przestraszyłam.
Już mnie czuję. Chciałam powiedzieć, że chyba bez sensu wychodziłam, no ale coś tam sobie jeszcze popiskuję, no a nie chcę, żeby, wiecie, ludzie, którzy tutaj gdzieś mieszkają dookoła, po prostu czuli się z tym źle, że gdzieś tam piszczy piesek. Pewnie większość z Was pomyśli sobie, że Barbie ma teraz jakiś lęk separacyjny i to ogólnie jest coś takiego, że ona potrafi zostawiać sama, ale u mnie w domu, u mnie w mieszkaniu, ale tak jak właśnie jest w jakimś obcym miejscu, to ma z tym problem. I ja wiem, że ona, wiecie, popiszczy, popiszczy i przestanie. I na przykład jak, nie wiem, byłam w górach, no to ona normalnie zostawiała sama w domku, bo to był domek oddalony, wiecie, od innych ludzi. A tutaj jednak, no wiem, że jesteśmy, wiecie, w hotelu, jest pełno pokoi dookoła. Po prostu komuś to może przeszkadzać, więc spędzamy sobie właśnie wieczór razem. Co ty na to? Halo? Halo? Ona teraz sobie coś tam lize. Musisz znaleźć jakiś plan na to, co robimy. Mama miała być na basenie, miała się zrelaksować, a tu co? A tu coś takiego. No, a tu coś takiego. Nie wiem, czemu oni ode mnie dzisiaj nie odbierają. Zrobiłam trening, muszę zjeść dzisiaj pizzę, no bo najpierw masa, a dopiero później jakieś ćwiczenia. Dzwonię do nich już chyba ósmy raz. Nie, z piąty na pewno. Czuję, że zaczynam być przeziębiona, boli mnie strasznie gardło, teraz leżałam sobie pod kocykiem, jak wróciłam z tego basenu i po prostu się grzałam i jest mi strasznie zimno. Ubrałam w ogóle, wiecie, sweter, pod spód jakąś bluzkę, mam tutaj ubraną spódniczkę, co prawda, bo nie wiem, co mam ubrać innego, ale mam rajstopy i wszystko i idę tylko do samochodu tak naprawdę. Ale szczerze, gdyby nie to, że jest ta rezerwacja, to ja bym chyba nie pojechała, tylko leżała po prostu pod tym kocykiem, bo jest mi tak zimno i mam takie dreszcze. Ale mam nadzieję, że tam zjem sobie coś tuś, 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 tuściutkiego. Wypiję sobie gorącą herbatę i będzie mi lepiej. Wyglądam... Nie, ta stylizacja w ogóle nie wygląda, ale ma mi być ciepło, to jest najważniejsze. Mojego pecha ciąg dalszy, dojechałam właśnie do restauracji, co prawda tej samej co wczoraj, i zaczęła palić mi się opona. Żeby objaśnić wam e, sytuację, jest bardzo dużo śniegu na drogach, naprawdę były praktycznie pustki i prawdopodobnie przez to po prostu e, te koło zaczęło się palić, jakby ten hamulec się zaczął palić i dym z tego leciał i śmierdziało. Naprawdę to jest i tak samochód taki, wiecie, jakby zastępczy, którym po prostu pojechaliśmy do Polski, bo jest on bezpieczny, żeby jeździć z nim gdzieś tak tutaj blisko. E, no i jeszcze coś takiego, oby nic się groźniejszego po prostu nie stało, jak będę wracała z tej restauracji, dlatego że jutro ruszamy dalej i no, nie chcę, żeby coś się stało. Jestem nudna i przyszłam dzisiaj znowu do tej samej restauracji, ale zamawiam coś innego i mam tutaj krem z dyni i zamówiłam też pizzę w ogóle z orzechami, więc zobaczymy, jak będzie smakować.
Delicious. Zamówiłam pizzę z gruszką i z orzechami. I ogólnie dobra, ale nie smakuje ona tak typowo jak pizza, tylko trochę jakbym jadła taki mus. Yy, są takie musy gruszkowe. Dostałam zadanie sprawdzić, czy się kręci kółko. Kręci się kółko, czyli dojedziemy do hotelu. Czy wy to słyszycie? To się nazywa pech. Nie wiem naprawdę, czym sobie zasłużyłam na takiego pecha, który mnie spotkał od tego pierwszego grudnia. Tak jak widzieliście na pierwszym vlogmasie, nie pojechałam na wyprawę, <laughs> podróż, którą miałam zaplanowaną od dwóch miesięcy, bo popsuł mi się samochód. Tam ten samochód został e, tam u mnie w domu. Wzięliśmy inny samochód. Nie, nie muszę wam ukrywać, że jakby ten wyjazd, który planowałam, całą tą trasę wyjazdową, ten, to co miało się wydarzyć pierwszego grudnia, było za granicę. Teraz stwierdziłam, że dobra, że za granicę no nie dam rady, dopóki tamten samochód się nie naprawi, więc pojedziemy do Polski sprawnym samochodem, który normalnie, jakby wiecie, jeździ wszędzie. E, tylko po prostu byłby niewygodny za granicę, a dwa, e, no jednak to był starszy samochód niż ten, którym pierwotnie miałam jechać za granicę. Przyjechałam nim do, Szklar- do Szklarskiej Poręby i właśnie teraz jadąc do tej restauracji po prostu zapaliła się ta opona i nawet nie wiadomo, jak ja wrócę jutro do domu. A miałam jechać dalej. Jakby ja nie miałam jutro wracać do domu, tylko miałam jechać gdzieś dalej, do kolejnej miejscówki, jakby chciałam mieć dalej tą podróż. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy, co będzie jutro, może znajdziemy jakiegoś mechanika. Ja, ja nawet nie wiem, bo jakby to się wydarzyło tak szybko, po prostu jechałam do tej restauracji i zaczęło śmierdzieć i, i po oponie. Także super, zajebiście, idealne trzy dni vlogmasu. Zamiast pełna radości to jakiegoś pecha i ja już po prostu aż nie mam chyba siły się z tego śmiać. Ale zobaczymy jutro. Ja się z wami na dzisiaj żegnam. E, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, jeżeli chcecie zobaczyć dalsze przygody mojego pecha. E, dajcie też znać w komentarzu, co uważacie o tych vlogmasach i będę bardzo wdzięczna za wszystkie lajki i komentarze, żeby, wiecie, podbić jakby zasięg tych wszystkich vlogmasów. Albo może chociaż to mi się odpłaci wszystkie pechy, które teraz mam. Widzimy się jutro. Buziaki. Bye!